Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica, brzegami sinej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, a on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze pod tym się widzą modrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym Boże. Kto jest dziewczyna, ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić, kto pragnie. Gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia i czysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać Twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora? Zawszeż po jak carna płocha? Jak upiór błądzisz w noc ciemną, Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha, Zostań się, oluba, ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka, po środku gęstej leszczyny, Jest tam dostatkiem owoców, mleka, Jest tam dostatkiem zwierzyny. – Stój, stój! – odpowie hardy młokosie. Pomnę, co ojciec rzekł stary, Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu li się zamiary. Więcej się waszej obłudy boję, niż w zmienne ufam zapały. Może bym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił w dłoń piasku, piekielne wzywał potęgi, klął się przy świętym księżyca blasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj strzelcze, to moja rada. Bo kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka, wieniec włożyła na skronie I pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie. Poróżno się za nią strzelec pomyka, rączym wybiegom nie sprostał. Znikła, jak lekki powiew wietrzyka, a on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powraca drogą, ziemia uchyla się grząska, cisza wokoło, tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka.